Ministerstwo Spraw Zagranicznych stanowczo potępia zamach, do którego doszło wczoraj w Nicei. Składamy kondolencje bliskim oraz rodzinom ofiar, z którymi łączymy się w smutku. W pełni solidaryzujemy się zarówno ze społeczeństwem, jak i władzami francuskimi. W związku z wczorajszym zamachem minister Witold Waszczykowski wystosował depeszę kondolencyjną dzisiaj do szefa francuskiej dyplomacji. Zarówno ambasada polska w Paryżu, jak i konsulat generalny w Lyonie są w bezpośrednim kontakcie z miejscowymi lokalnymi władzami, w tym z policją oraz prefekturą. Tak jak podkreśliłem, czekamy na taką informację, która do nas dotrze z listą ofiar i poszkodowanych.
Musimy być razem i nie możemy pozwolić, żeby nasze wartości, nasz sposób życia, to co kochamy, ktoś chciał nam w taki bestialski sposób odebrać. Więc solidarność słowem najważniejszym, a oczywiście wyrazy współczucia tego, że wspieramy ich i myślimy o nich, to oczywiście też, ale ta solidarność jest najważniejsza.
Jesteśmy w kontakcie ze służbami francuskimi, ze służbami belgijskimi. Tak jak podczas szczytu NATO w sztabie był przedstawiciel Interpolu, przedstawiciel Europolu, tak i teraz w przypadku Światowych Dni Młodzieży będzie w sztabie przedstawiciel Interpolu i przedstawiciel Europolu. Nasi strażnicy graniczni mają dostęp do baz danych, w których są uwzględnieni wszyscy ci, którzy zagrażają bezpieczeństwu. To jest rekomendacja służb z innych państw. Jesteśmy przygotowani, wyciągamy oczywiście wnioski. Jesteśmy w innej sytuacji niż państwa Europy Zachodniej. No ona związana jest z tym, że w Polsce nie ma, w polskich miastach nie ma stref, do których nie wchodzi policja. W Polsce nie ma no-go zones i nie będzie. I nie będzie tych stref, póki rządzi Prawo i Sprawiedliwość.